A oto kolejny odcinek Zagrajmy w Diablo 2 Barbarzyńcą. No dobra, zostawiamy broń dla najemnika. Skończyliśmy obchodzić czarne moczary, łącznie z wieżą, łącznie z tą jaskinią, czy jamą, czy jak to się tam zwie. I dzisiaj idziemy na wyżynę Tamoe, tam sobie zaliczymy czeluść na pewno, fajnie by było. Mapka po staremu jest, uszykujemy sobie okrzyki. Nie wiem, czy manę wziąłem, no mamy trochę many, także pójdziemy sobie na skrót. Rozpoczynam nową sesję nagraniową, także mopki się tutaj pojawiły na nowo, po drodze je sobie pozabijam, bo czemu by nie. Idziemy na drogę, tutaj mamy przejście na wyżynę Tamoe odkryte już, także nie będzie trzeba za dużo chodzić. Tu mamy jakiegoś bossa z przekleństwem, także fajnie by było go szybko załatwić. No, zdążył rzucić przekleństwo, a tu idzie jakiś z kolejnym przekleństwem. No to i tak by pewnie zdążył rzucić. Ale mają olbrzymie problemy z trafieniem, także tutaj za bardzo, za wiele nie robią nam. Te tarcze trochę wkurzające, bo im się ta nóżka co chwilę cofa do tyłu. Cofa im się do przodu ta nóżka, tak? I robią blok. No dobra. Na razie easy, nic tutaj cennego dla nas nie poleciało. No wezmę, nie no, mikstury leczenia nie będę brał, bo i tak tego prawie nie zużywam. Klątwa przeminęła i wyżyna Tamoe, mamy to. Jak będziemy się trzymać drogi, to powinniśmy zajść do czeluści. Na koszmarze to jeszcze aras żaden nie jest. O, te mroczne wojowniczki zamrażają trafieniem. Czasami. Czasami im to wyjdzie. Dobra, będziemy mieli łuczników. Poziom 39, jakby ktoś pytał. Najemnik pomalutku zbliża się do tych 113 siły. Będzie mógł chwycić nową broń, kryształowy mieczyk. No, kryształowy mieczyk nie bardzo. Potrzebujemy już takiego drugopoziomowego. Tam sprawdzaliśmy, że naprawdę fajnie to wychodzi z nim. Jakbyśmy trafili na taki żółty, bo za szybki to on nie jest w porównaniu do naszych koncerzy. Ale jakiś żółty by się trafił z solidnymi obrażeniami, może ze zwiększoną szybkością ataku też, no to byłoby super, ale na razie do tych mieczy żółtych to szczęścia nie mamy w tej serii. O, ale za to mamy tutaj grupkę czempionów, może oni nam zostawią potężne miecze.
Poziom w miarę szybko idzie tutaj też, widzę, zwłaszcza na tych czempionach. Lekkie rękawice to nie, mamy Sigona. Więc polujemy na coś takiego konkretniejszego, że tak się wyrażę. Olejowe mikstury zbieramy cały czas. Tu się nic nie zmieniło w tej kwestii. Pierścionki też do transmutacji, bo jakiejś super biżuterii nie mamy. Tam co prawda jest jeden żółty pierścionek i amulet, ale to znalezione na normalu w jakichś wczesnych fazach gry chyba, nie? I teraz tak. Ta brama klasztorna to tam pewnie będzie, jakbyśmy drogą szli do góry. O, talizman, to pójdziemy sobie na dół, może trafimy do tej czeluści. O, rozpracujemy sobie obozowisko. Z najemnikiem tutaj razem. Szukamy szamanów. Jakieś błyskawice tam widziałem. Bosik, czy nasz najemnik ma generację błyskawic z jakiegoś źródła? No dobra, o coś tu... Aha, tutaj ten w domku wskrzesza. No dobra, wejdę do niego, niech już będzie. Nie lubię wchodzić do tego domku, zawsze takie zamieszanie tutaj jest. Ale kiedyś jak się grało w Diablo 2 i trzeba było obchodzić totalnie wszystko, dawno, dawno temu, to trzeba było także do takich domków zaglądać i wybijać tych szamanów. Stare czasy. Ametysty zbieramy jeszcze. No dobra, tak idę równolegle teraz właściwie do tej drogi. Trzeba na drogę wrócić. Identyfikacja. No tam mamy jakiś talizmanik, moglibyśmy sobie zidentyfikować. Zaraz jak to wygląda tutaj. To można wyrzucić. Talizman z szybszym bieganiem, chodzeniem zostawimy sobie na sprzedaż. No, będzie tutaj gdzieś ta czeluść ze złotą skrzynką. Będzie tutaj. Nie, nope. Jeszcze nie. Zobaczyłem taką skałę, myślałem, że to będzie wejście. Strollowała mnie gierka. Tasak. Tasak to tak średnio też. Zbroja łuskowa. Za mały pancerz. Przypominam, że jak zabijemy Andariel i do tego czasu nie znajdziemy jakiejś lepszej zbroi, a pewnie nie znajdziemy, to sobie skoczę do Larzuka, coś tam polosuję. No, dużo czasu mi to nie zajmie pewnie. Może nawet przy was polosuję, bo niektórzy tak lubią. No zobaczymy. Dla najemnika przy okazji bym wziął też jakąś zbrojkę. Już mamy na tyle wysoki poziom, a będzie jeszcze wyższy, że procenty będą naprawdę solidne. Procenty do obrony. Jest tutaj czeluść. Wchodzimy.
Czeluść. Wow, i od razu tak groźnie tutaj. Dobra, wycofajmy się troszeczkę. Chodźmy tutaj. Zróbmy sobie trochę miejsca. O, kolejny bosik. Tamci miejmy nadzieję, że nie przyjdą tutaj za nami. W końcu przemieszczali się bardzo, bardzo wolno. No, jakiś sługus tu może przyszedł. Aha, tu jest grupka czempionów. No dobra, zaraz. O, runa Sol, to jest nasza druga runa Sol. Jeszcze jeden czempion. Zajdziemy ich od tyłu może, tych bossów to. A to wzmocnienie, ja z tego w ogóle nie korzystam. Najemnik czasem coś tam dostanie, ale nie, jeżeli chodzi o defensywę, to naprawdę nieźle stoimy. Oczywiście to nie znaczy, że ja się będę tam w dwóch bossów naraz pakował, jak jeden z nich ma moc, a drugi nie wiem co ma. Ale jak tak sobie tutaj chodzimy, to naprawdę solidnie to wygląda defensywnie. No tylko fajnie by było jednak... O, nie zajdziemy ich od tyłu, nie na tej lokacji. Jednak fajnie by było jakiś mieczyk solidny sobie tutaj gdzieś wyhaczyć. No fajnie by było, no. Dobra, wezmę tę miksturkę jedną. Może ją zużyjemy, może tu będzie groźnie. Czy chwila. Krzykniemy. Idziemy na tych bossów, gdzie oni tu są. Dobra, to są jacyś tacy zwykli. No, klepią troszkę, klepią. Dobra, są poza zasięgiem aury. Tutaj ich rozpracujemy. Tu już jest sługa. Też damy najemnikowi miksturkę. Czy będziemy musieli zużyć miksturkę fioletową? O to jest pytanie, ale pewnie nie. Hełm żółty. No weźmiemy. Najemnik ma ten ofensywny taki hełm. Po nas nosi. Jak po starszym bracie. Sprawdzimy, może mu się coś spodoba w tym hełmie. Przekleństwo tu jeszcze ma i wyjątkową siłę. O, no ładne kombo z tym. Z tą aurą. Tutaj zaklęty ogień, to tam zaklęty ogień słaby <laughs> na koszmarze przeciwko barbarzyńcy.
Nie uniosę już nic
Nie uniesiesz. Dobra, chodźmy dalej. Kilku bossów załatwiliśmy. I niedługo poziom 40. Ładujemy nadal punkty w szał bitewny. Pancerzyk dodatkowy się przyda. No a tutaj też chodzą z tymi tarczami. Troszeczkę nas spowalniają przez to.
Ale to nic. Przydałby się zwój identyfikacji, taki znaleziony w terenie, to byśmy ten hełm sprawdzili, bo nasz 4 sloty zajmuje. No tutaj też solidnie podgonimy z doświadczeniem. Po kolejną grupkę czempionów mamy tego ducha, to najlepiej by było zostawić na koniec. Z jednej strony fajnie by go było szybko zabić, bo spowalnia, no ale no nie da się go szybko zabić, bo ma dużą odporność na obrażenia fizyczne, nawet bardzo dużą. O teraz chciałem powiedzieć, że spudłował, to już szybko tutaj podgonimy, no ale się nie da. Okej. Jest mana. Jakieś leczenie możemy wziąć, wypić, wziąć kolejne i szukamy tego zejścia. Najemnik się obija. No, z celnością znowu problem, ale mówię, to między innymi przez te ich tarcze. Na to nic niestety nie poradzimy. Okej. No, czekamy na koniec. O, tutaj będzie, dobra. Czeluść poziom drugi. I tutaj ostrożnie, już jakiś bosior na starcie. Tu mamy takie przewężenie. O, i jeszcze kolejni czempioni. Takie przewężenie, dzięki któremu możemy ich utrzymywać. Znowu zaklęte zimno i kamienna skóra, ale szybciej, dużo, dużo szybciej zabijamy takiego bossa niż takiego ducha czempiona szkieleta. Zbroja z demoniej skóry. No nie ma na to miejsca, szkoda. Weźmiemy manę. Opętana istota też dosyć wytrzymała. Idziemy zaraz po szamana, tylko chwila. O, zbroję turniejową. To jest ta metalowa? Metalowa, nie? Bo jest jeszcze turniejowa taka lepsza. No ale fajnie by było sprawdzić tę żółtą, bo na tym poziomie już może mieć naprawdę wysoki pancerz. Dobra, tutaj się rzucę na tego szamana ostro. Zaklęty ogień, przekleństwo. Może nie zdąży rzucić. Już pewnie zdąży, bo ja tutaj tak wolno klepię. Dobra, udało się. Nie ma przekleństwa. Zaklętym tym ogniem, wybuchem też przekleństwa nie wygenerowała. Może poziom nam wpadnie na tej lokacji?
Ale pewnie nie, bo już więcej nie będzie bossów. O, identyfikacja, to sobie zaraz wykorzystamy. Kamyczek wpadł, fajnie. Co to za hełm? Poprawiona obrona i dwie odporności życie. No nawet taki solidny wam powiem. Można by nawet na upartego najemnikowi dać ten hełmik. Wielkie berło też by trzeba było sprawdzić. Zobaczmy skrzynkę. No długi miecz jest. No ale długi miecz już na tym etapie też tak trochę średnio, nie? No nie ma miejsca, nie ma miejsca w tej grze. Manę sobie podniosę. Zrobimy tak, wypijemy te miksturki. Wypijemy tę jedną fioletową małą. Bojowe berło to jest to sześcioslotowe, nie? A nie, tu jest wielkie berło, a nie bojowe. To dobra, to możemy wziąć. To możemy wziąć. Mikstura zjełczałego gazu, no długiego miecza nie sprawdzę, trudno. Czaszkę mogę wziąć na sprzedaż. To jeszcze jakiś szaman coś wskrzeszał, jest. Trójkątna tarcza to nie dla nas. Czy ja nie ominąłem tutaj czegoś istotnego? Olejowa mikstura, no to też fajnie by było wziąć. Zaraz, musimy podjąć decyzję, czy my chcemy najemnikowi dać lepszy hełm? Odporności, jakiś pancerzyk. Nie, dobra, niech ma ten ofensywny, on tutaj nie ginie właściwie. Tę zbroję turniejową to ja bym chętnie... To bym chętnie sprawdził, dlatego chodźmy może do obozowiska.
Dobrze cię widzieć.
I ogarniemy się tutaj na szybko.
Dobry wieczór.
Berło za 30 tysięcy, fajnie, czaszkę sprzedamy za 5, tutaj za 1800, solidnie, pierścionek słaby, tu jeszcze jakieś miksturki, to sprzedamy. Mamy miejsce w ten sposób, weźmy od razu tę zbroję i się wrócę tutaj. Może odświeżę to, póki pamiętam. Zaraz zobaczę jeszcze te ametysty, czy my to możemy transmutować, czy ja ostatnio transmutowałem? Jeden mamy, tak? Szafirów też nie możemy transmutować, miejsca znowu nie ma. Pierścionki będziemy mogli stransmutować. Dobra, zaraz, zaraz się tym zajmę. Pierścionki i amulety od razu stransmutujemy. No to się troszkę miejsca zwolni. Weźmy to. I weźmy od razu sobie stąd idźmy. Tędy da radę, połączy się to jakoś? Czy się nie połączy?
Najemnik się opierdziela znowu, krzykniemy tutaj na niego, żeby się zmobilizował. Może poziomik tam od razu wpadnie? Zanim będziemy musieli do miasta iść, to byśmy... No nie, tu jest ślepy zaułek. Tak czułem. Tak czułem, że to był jakiś układ ze ślepym zaułkiem. A, 109 siły ma najemnik. No teraz będzie miał albo 110, albo 111. Nie wiem, czy teraz dwa punkciki dostanie, czy jeden. No ale coraz bliżej, coraz bliżej jest. Jak my nie możemy obrażeń podnieść, bo nam bronie nie lecą, no to musimy dbać ostro o obrażenia najemnika też. I to bardzo nam pomoże. No dobra, tutaj wszystko, czyli możemy iść na północ. Pójdziemy sobie nie drogą, tylko po prostu takim skrótem po drodze tutaj coś zabijemy. O, na przykład takiego przywróconego maga. Takiego maga, takich szpetnych. I jest poziomik ekstra. Jeżeli chodzi o poziom, to my teraz tutaj dajemy sobie w żywotność jeszcze cały czas. Życie solidne, działa ten okrzyk teraz? Teraz działają wszystkie. 920 życia, bardzo dużo. Jak na ten etap, pomimo że tam braliśmy tę zręczność. I jedziemy dalej w szał bitewny, poziom 16. I jest klasztorna brama. To co, to już pewnie tym punktem nawigacyjnym wrócimy teraz do miasta. I zobaczymy sobie zbrojkę. No może będzie coś fajnego, no niby tutaj jest już ta pełna płytowa, ale jak nam wywali jakiś solidny procent przy odrobinie szczęścia. Albo coś w stylu, wiecie, zwiększona obrona zależna od poziomu postaci, takie tam różne mogą być też bonusiki. To może będzie fajna zbrojka, może wtedy nie będę musiał gdzieś tam chodzić po Larzuku. Coś tu we mnie strzela. O, tu. Kowala będzie trzeba ubić. No, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No, jaki układ mamy? Już go potraficie rozpoznać? Jest kwietnik, tak? Bez fontanny. Bez fontanny kwietnik, czyli tam na górze, w prawym górnym rogu powinno być przejście.
Okej, Kane zidentyfikuje naszą super zbroję. Mam nadzieję, że super. I 136, malutko, mały procencik został wylosowany, no ale 30 tysięcy wpadło. Kluczy mamy full. Portali nie musimy kupować, dokupię kilka mikstur i potransmutujemy sobie te pierścionki i amulety. Zaczynamy od pierścionków, bo ten amulet tak jest, możemy i ten też stransmutować. Zrobi się trochę miejsca, zostawimy te nowe kamyczki. Nie, nie, pierścionek nie. Akurat miejsca starczyło. No i ta runka sol wpadła. Amulet, żywioły dla druida, słabo. I 5 do many, słabo. Druga runa sol, to jest akurat dobra wiadomość. Te dwie runy sol, żebym widział tutaj. Jakiś kamyk weźmiemy, zaraz, zaraz, jak to wychodzi. Brakuje nam tego brylantu i szmaragdu, tak? Szmaragdu jeszcze brakuje, widzę. No dobra, ale patrzcie, wciąż nie lecą nam te laski. To jest taka rzadkość teraz. Przecież tych lasek zawsze tyle leciało, nie? Tu się co jakiś czas sprzedało drogą, tu co jakiś czas się wywaliło, bo byle jaka była. A teraz w ogóle nie lecą. Nie możemy robić kolejnych broni drzewcowych dla najemnika. Na szczęście ta wyszła dosyć solidna, nawet bardzo solidna. Ta, z której korzysta, też wyszła solidna. Weźmy więcej many może. Jedną. Dobra. I co? Idziemy w prawy górny róg. Lokacji pobocznych już żadnych nie będzie, także pchamy po prostu fabułkę tak prosto linijnie. Tu jest przejście, szukamy kowala. Chociaż kowal to akurat wątek poboczny, a nie główna fabułka, no ale wiadomo, o co chodzi, nie musimy nigdzie odskakiwać w bok za złotymi skrzynkami. Zwój identyfikacji weźmy sobie. Mikstura wytrzymałości na tym etapie już zbytnio potrzebna nie jest. Wytrzymałości mamy bardzo dużo. Pomimo, że nie braliśmy punktu z drzewka do wytrzymałości, ale no nie potrzebuję go. Tej zwiększonej szybkości poruszania się, jak gramy z szałem bitewnym, jakoś też mi się to nie widzi. Jeszcze tam na Battle.necie, jak ktoś robi jakieś rany, zależy mu na speedzie, wiecie, takie różne dziwne rzeczy, no to spoko. Jakieś PvP, żeby szybko ścignąć postać wrogiego gracza, znaczy wrogą postać gracza, może tak powiem. Dobra, mamy czempionów, przyspieszymy znowu trochę z expem.
Czekamy na poziom najemnika. Zobaczymy, jak tam postęp z siłą będzie wyglądał. Oho, kula wypadła. No, wolałbym laskę. No, ale niech będzie kula. Załatwmy tych szamanów później i zobaczymy, co nam tu wypadło. Co nam tu wypadło? No wypadła kula, to wiemy. Poza tym jakąś manę możemy podnieść, miecz słaby. No lecą te mikstury wzmocnienia, ja w ogóle z nich nie korzystam. Miejsca na nie nie ma. Zobaczmy tę kulę. Słaba, nie sprzedamy. Ale to jest chyba pierwszy taki nasz singiel, w którym nie podnoszę mikstur wzmocnienia, bo po prostu nie ma na nie miejsca za bardzo. No ale taki defensywny barbarzyńca, można się było tego spodziewać. Na Helu już tak łatwo nie będzie. Podejrzewam, że będziemy ostro te miksturki, znaczy ostro, no będziemy zużywać, będziemy podnosić pewnie. Tak mi się wydaje. Biblioteka, jeszcze jedna identyfikacja może być. No chodźmy tędy, zobaczymy. No dobra, są magowie z bossem. Kamienna skóra, seryjne strzały, które działają jak shotgun, tak? Dobrze jest. Rogaty hełm. No nie, no jakoś mi się to też nie widzi zbytnio na ten etap. Jak już mamy tę wieśniaczą koronę, to szukamy czegoś lepszego. No żółty bym sprawdził oczywiście. Dobra, tutaj chyba żadnego wielkiego zagrożenia nie ma, także klepiemy ostro. Najemnik będzie awansował po nas coraz szybciej. No teraz jeszcze musimy trochę poczekać na tym etapie, ale już... To był ze skazą, nie? Ze skazą to nawet na sprzedaż. Już teraz się za bardzo nie przyda. No jeszcze te zwykłe podnoszę, no bo... No fajnie by było jednak jak najszybciej te doskonałe kamienie pozyskać. Głównie do tego pryzmatycznego, chociaż akurat topazu nie potrzebujemy. O, jest laska, dobra, coś może... O, chociaż możliwe, że ją sprzedamy. No zobaczymy. Znaczy teraz akurat ten najemnik z tym poziomem, tak, znaczy z tą siłą, jak w końcu zdobędzie tyle, ile trzeba, wstrzeli się tak idealnie w te obrażenia. W taką broń idealną dla niego, jeżeli chodzi o DPS-y, więc nie będzie źle. Ale tak na przyszłość już trzeba próbować jakieś jeszcze lepsze te dzikie berdysze robić. Dużo brylantów mamy, więc możemy śmiało próbować. A nuż widelec coś ciekawszego jeszcze na przyszłość wpadnie. Miejski portal to nie.
Co my tu mamy? Dzień dobry. Dobra, niech oni sobie tutaj do nas wyjdą trochę. Chyba że postanowią bronić się tutaj w przejściu. Dobra, idziemy, bo widzę, że tutaj tak łatwo, znaczy tak szybko z nimi nie pójdzie. Najemnik ostro walczy z bossem. Załatwionet. No i tych szamanów trzeba tu wybić jeszcze. No okej, sytuacja opanowana. Czy coś fajnego wypadło? Bojowa strzałka to jest drugopoziomowe. Drugopoziomowe to są te noże do rzucania chyba, nie? Weźmiemy sobie manę. No, z maną wielkich problemów nie ma, ale tak co jakiś czas sobie podnoszę i są luzy. Podejrzewam, że jeszcze troszkę i nie będziemy musieli ze sobą do plecaka brać tej many. No chyba że znajdziemy jakiś lepszy hełm. Stracimy to 20 do energii z obecnej wieśniaczej korony, no i wtedy jak mamy 92 many i spada nam prawie o 20% mana, no to byśmy to odczuli zapewne. Dobra, barbarzyńca się rozkręca. Damy radę w tym odcinku jeszcze tego kowala zabić? Fajnie by było, co? O, tu będzie, nie? Okej, no to full focus. Co my tu mamy? No nie, najemnik go zwabi tu zaraz pewnie. Dobra, trzeba zabić szamana. Przyszedł. Zaklęte błyskawice, nie jest źle. Wyjątkowa siła, dobra. Damy fioletową miksturkę, będzie pretekst, żeby je podnosić przecież. Damy czerwoną. Błyskawice tej coś we mnie wlatują, ale to żaden problem. Słaby strasznie kowal. No ale najemnik też kolosalny pancerz ma z tymi naszymi okrzykami, także luzik. No ale zużyłem fioletową, to jest taki postęp, no. Może jakąś sobie nawet z ziemi podniosę niedługo. No dobra. Czyli tutaj co tu mamy? Korona Gizarma, nie, bierzemy Malusa.
Lepiej zaniosę to do Charsi.
No lepiej zanieść to do Charsi jeszcze w tym odcinku najlepiej. Mieliśmy do niej ostatnio zajrzeć i zapomniałem. Zajrzymy teraz. Odświeżymy broń i tutaj będziemy pewnie kończyć. A szybko idzie, nie? Teraz. Jakoś tak. No 30 tysięcy, no ja tego nie będę na berdysz przerabiał. No sprzedajemy to. Te laski, żeby one leciały. Albo zacznę kupować, bo wiecie, co jakiś czas nawet za tam kilka tysięcy idzie kupić. Fajny pasek, nie? Fajny pasek, szkoda, że nie drugopoziomowy, aczkolwiek i tak bym został przy sznurze uszu, bo to fajne jest.
Co my tu mamy? To są... O, tu jest Shamshir. Tu jest Shamshir już taki lepszy. Ale ja to bym te kordelasy chciał. Ona już mi przestała te kordelasy chyba w ogóle pokazywać. Co za Charsi? Co mam te... Mam te Shamshiry sprawdzać? One mają minus 10? Nie, one chyba nie... Jak to było z tymi Shamshirami? One miały dla barbarzyńcy, znaczy nie dla barbarzyńcy ogólnie 0 czy minus 10? Chyba 0 miały szable. 14 do maksymalnych obrażeń. Nie, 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 nie. Dobra, zadania tutaj odświeżamy. Odświeżamy też broń. Ja ją sobie tutaj podniosę.
Nie uniosę już nic więcej.
Podniosę. A jeszcze manę kupimy.
Witam.
Nawet jakieś miksturki z życiem mogę wziąć, bo na tym kowalu tutaj mi poschodziły. O! I tutaj zakończymy odcinek, także trzymajcie się, na razie.